Te gianty idealnie jakby weszły do środka, ale w tym momencie mamy już jeden i drugi brzeg zniszczone całkowicie. Witam, witam serdecznie, dwudziestego trzeciego maja, dokładnie już dwudziestego trzeciego maja, szybko leci czas. My mamy oczywiście bardzo malutką wojenkę, zapraszamy do nas do Pandory. Jeśli chcecie wygrać Gold Passa, jeśli chcecie wygrać ten Gold Pass, który tutaj macie w sklepie, Gold Pass za dwadzieścia cztery złote, właściwie za darmo, tylko za odrobinę pracy, zapraszam i już tłumaczę, co trzeba zrobić. Wbijacie do Pandory i w tej Pandorze musicie wbić C G, czyli wbijacie do Pandory, mamy jeszcze dwanaście miejsc wolnych, więc zapraszam. Po wojnie możecie oczywiście opuścić, nie po wojnie, po C G oczywiście możecie opuścić klan, nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast podczas C G wbijacie tutaj C G na maksa cztery tysiące, tak jak Niedziel, nasz sponsor, któremu serdecznie dziękuję za to. Jeśli będzie oczywiście odpowiednia ilość graczy, wówczas oferujemy aż dwa Gold Passy, e, które będzie można wygrać tutaj za zrobienie cztery tysiące C G. Jak to będzie wyglądało? O, spośród osób wszystkich, które zrobicie, y, maksymalne C G, zrobimy po prostu losowanie live i dwie osoby z tej małej puli, czy tam będzie pięć osób, czy dziesięć osób, zostaną wylosowane gold passy, a potem możecie się udać gdzie chcecie i się dobrze bawić. A teraz zapraszam was serdecznie na atak, na atak Bowitchem.
M.
Ja tutaj atakowałem, e, bazę Hogami, ale to może w kolejnym odcinku. Natomiast jak najbardziej też trzeba pokazywać ataki innych, bo samemu niekoniecznie ma się czas, żeby sprawdzić wszystkie strategie, a i takie wam opisuję na live'ie. Więc jak najbardziej chciałbym wam pokazać strategię Optimusa Prime'a, który tutaj naprawdę i świetnie dał radę zniszczyć wioskę. To jest wioska niemalże idealna. Zobacz, tak szybciutko reasumując ten atak. Tu ben-, tu potrzeba oczywiście odciąć te brzegi, które są. To jest bardzo, bardzo ważne. I tu również potrzeba odciąć tą lewą flankę, no powiedzmy przynajmniej z mojej strony, żeby ten cały skład mógł pięknie wejść do środka. I tutaj w tej okolicy będą gdzieś używane Warden's Ability. I oczywiście trzeba się postarać, żeby ten skład w-, wszedł do środka równo, więc trzeba tutaj wszystko liniami szybciutko wypuścić, żeby była równowaga prawej i lewej strony i środka. Wówczas Warden też będzie nakierowany do środka. Żeby już nie przedłużać, zobaczcie, jak to wyglądało podczas live'a. Sami wyciągnijcie wnioski, bo to pamiętajcie, nieważne, że kto to atakuje, wy możecie ten atak, y, zrobić sami albo na bardzo podobnej bazie. Może się wam to przydać. Zapraszam już do ataku. Mamy tutaj bazę, gdzie jest rzucony jump, więc wiadomo, że będzie tutaj, e, wypuszczanie wojska od góry. Może zatrzymajmy na sekundę tylko. Widzicie, co się teraz dzieje? Pierwsza linia giantów już jest wypuszczona. Bardzo szybko to musi być wypuszczone, żeby nie pojedyncze gianty ginęły, tylko żeby one wzięły na siebie ten pierwszy ogień, a za nimi zaraz, sekundę później, idą czarownice. I zobaczcie, jak to wygląda. Czarownice już są wypuszczone, czyli to są w sumie kilka sekund dopiero ataku. I już jest całe wojsko wypuszczone, za nimi od razu bowlery idą. I teraz taran wszedł od razu.
Dzięki temu mamy wejście. Są wypuszczone tutaj i ta flanka będzie odcięta i ta też będzie odcięta. Czy to jest równo? Nie za bardzo. Te gianty idealnie jakby weszły do środka, ale w tym momencie mamy już jeden i drugi brzeg zniszczone całkowicie. I teraz większość i tak poszła do środka. Niestety dość dużo czarownic, stety albo niestety, dość dużo czarownic idzie naokoło, ale co najważniejsze w Bowitchu, jump był rzucony, żeby na pewno wszystko weszło do środka i Warden's Ability użyte na T H, gdzie te wszystkie inferno, bomby i właściwie wszystko teoretycznie zazwyczaj się znajduje. Tu jeszcze mamy Queen's Ability, czyli ability, umiejętność królowej zawsze zostawiacie w Bowitchu na koniec, ona jest krytyczna. W wielu, wielu atakach, które ja oglądałem, okazuje się później tak, że y, gdyby nie zostawiona umiejętność królowej na koniec, to niestety taki atak by nie wszedł. Cały kill squad musi ładnie wejść tutaj w środek, na tym to polega. I żeby ten Warden też poszedł, czyli trzeba mniej więcej równo puszczać wojsko, wówczas te her-, herosy, bohaterowie, e, doważą tego Wardena, bo Warden będzie szedł tam, gdzie jest największe skupienie H P i zawsze tam idzie. Tutaj końcówka jest taka troszkę, powiedzmy, że dramatyczna, by można było powiedzieć, bo już królowa nam ginie, ale nie zostaje tak naprawdę tutaj wiele. Zobaczcie, ile czarownic, ile czarownic jeszcze zostaje i szkieletów. E, największym zagrożeniem dla Bowitcha, dla czarownic jest oczywiście Wizard Tower, która jest tutaj na koniec. E, natomiast, e, przy takiej liczbie i przy Wardenie jeszcze, który żyje, który bez problemu może zniszczyć Wizard Tower, pomimo że ma najwięcej H P, no zdecydowanie pięknie, e, sobie daje radę z tym.
Zdecydowanie pięknie sobie daje radę z tym.
Ten cały skład. Oni, one mogłyby zniszczyć nawet dwie Wizard Tower w takiej ilości. Oczywiście pojedyncze lub dwie czarownice mogłyby przy takim Wizard Tower zginąć, natomiast nie mogłyby zginąć zdecydowanie, e, przy, jeśli jest ich więcej. Tu mamy jakiś life attack, ale zostawimy go na później, na smaczek. I to by było właściwie tyle. Pamiętajcie, dwa razy Gold Pass jest do wygrania. Te wszystkie nagrody, te wszystkie nagrody, które macie tutaj, Gold Pass za dwadzieścia cztery złote. Ja nie kupywałem, bo w tym miesiącu mnie krucho. Natomiast wy możecie taki Gold Pass wygrać bez problemu. I te wszystkie nagrody, które są tutaj, mogą być wasze. Tu jest cała lista. Wszystkie te, które są na górze, plus skin królowej oczywiście, który jest. Plus te wszystkie rzeczy, te młotki i tak dalej, i tak dalej. E, może być wasze, jeśli macie tego Gold Passa. Oczywiście może to też być Gold Pass na kolejny miesiąc. Tutaj zostało tylko osiem dni już, więc jest osiem dni, natomiast y, jeśli chcecie, możemy odroczyć to i może to być na kolejny miesiąc. Kupicie sobie po prostu na kolejny miesiąc. I to by było wszystko na tyle. Dziękuję serdecznie bardzo. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa!